Chciałabym kupić mieszkanie. Jestem klientem kredytowym i nie do końca wiem, jak się do tego zabrać. Czy mogłabyś mi to wyjaśnić?
Pierwsze i najważniejsze to musisz skontaktować się ze swoim doradcą kredytowym i ustalić, jaką masz zdolność. Następnie podpisujesz umowę rezerwacyjną i teraz następuje moment, w którym zaczynasz kompletować dokumenty związane z kredytem.
Kompletuję dokumenty, a czy to nie następuje dopiero po podpisaniu umowy przedwstępnej?
Tak, dopiero zaczynasz kompletować dokumenty. Na umowie przedwstępnej wpłacasz zadatek, który też jest częścią wkładu własnego i możesz uruchomić proces kredytowy. No i po pozytywnym rozpatrzeniu Twojego wniosku przez bank następuje podpisanie umowy kredytowej.
Mam już kredyt i kiedy mogę się wprowadzać?
Kiedy mamy już ustaloną datę aktu, ten sam dzień, kiedy mamy go podpisywać, idziemy na odbiór techniczny mieszkania, czyli sprawdzasz, czy wszystko w mieszkaniu jest ok, ale nie spisujemy liczników. Po tym odbiorze idziemy na akt notarialny. Składasz swój podpis i jednak jeszcze tego dnia nie otrzymujesz kluczy. Musimy poczekać, aż cała kwota z kredytu zostanie przelana do osoby sprzedającej.
A jak te fundusze przejdą do właściciela, to co wtedy?
Jak przejdą te fundusze, to już oficjalnie Ty jesteś właścicielką. Także spotykamy się, spisujemy liczniki, ja przekazuję Ci klucze i możesz się cieszyć nowym mieszkaniem.